Cześć, nazywam się Tadeusz Kaluba i chciałbym Wam przedstawić projekt robota przystosowanego do zawodów ERC European Rover Challenge, projektowanego przez Koło Naukowe CybAiR. Zawody European Rover Challenge są europejskim odpowiednikiem University Rover Challenge. Są to zawody międzynarodowe organizowane przez Mars Society Polska w Polsce. Projekt nasz budowany jest już drugi rok. Wystąpiliśmy w zeszłym roku tylko na pokazach, nie wystąpiliśmy na samych zawodach. Wciąż jest w trakcie budowy. Robot ten będzie miał do wykonania wiele zadań na poligonie w Polsce. Będą to zadania różnego typu, między innymi pobieranie próbek, przenoszenie elementów, przełączanie switchy, pomiary, a także jazda autonomiczna. Robotem sterować będzie można za pomocą układów zdalnego sterowania radiowego. Nie będzie z nim żadnego innego kontaktu. Będziemy otrzymywać od niego dane w formie elektronicznej, w formie transmisji wideo, między innymi. Jednym z problemów, z którym się spotkaliśmy przy budowie tego robota, to duża specjalizacja układów. Jednym słowem, całą elektronikę, która jest na pokładzie, staramy się projektować sami pod ten cel. Zespół nasz składa się z prawie 20 osób. Podzieliliśmy się na parę podzespołów zajmujących się mechaniką, częścią elektryczną, częścią informatyczną projektu. Zespół mechaniczny zajmuje się konstrukcją metalowych elementów robota, zajmuje się konstrukcją silników i projektowaniem całego układu jezdnego i ramienia. Zespół elektroniczny zajmuje się komunikacją z robotem, tak wideo, jak i cyfrową. Zespół informatyczny zajmuje się projektowaniem oprogramowania na komputer, którego zadaniem będzie wizualizacja parametrów robota. Między innymi będziemy mieli dane z GPS-u, które pozwolą nam na wizualizację jego na mapie. Organizatorzy konkursu jako jedno z zadań przewidzieli jazdę w terenie po wyznaczonych punktach i wykonywanie zadań, dlatego mapa z takim robotem na niej będzie bardzo ważna, żeby móc się odnaleźć.